Na tym filmie pokażę Ci aplikację NtroMonit, nasze autorskie rozwiązanie, które pozwala mierzyć dane pomiarowe naszych urządzeń z dowolnego miejsca na świecie. Dzięki niej możesz na telefonie lub komputerze sprawdzić takie parametry jak temperatura czy wilgotność odczytywane bezpośrednio z urządzeń firmy Ntronic. Cześć, nazywam się Norbert Szymczyk i witam Cię na kanale Ntronic. Znajdziesz tu filmy, w których pokazuję, jak działają nasze urządzenia, a także dzielę się wiedzą z zakresu elektroniki, automatyki i nowoczesnych rozwiązań technicznych. Aplikacja NtroMonit działa zarówno na smartfonie, jak i na komputerze. Umożliwia odczyt danych z urządzeń Ntronic, a także powiadamia o przekroczeniach temperatury lub innych alarmach. Wystarczy, że w konfiguracji podasz dane do lokalnej sieci Wi-Fi i gotowe. Urządzenie automatycznie prześle dane na serwer, a aplikacja pobierze je i wyświetli na Twoim telefonie. Dla każdego użytkownika tworzone jest oddzielne konto, więc tylko posiadając odpowiednie kody dostępu możesz zobaczyć swoje pomiary. Dane nie są gromadzone i zapisywane w chmurze na stałe, są jedynie odczytywane z urządzeń na czas podglądu, co zwiększa bezpieczeństwo i prywatność. W przypadku wystąpienia alarmu lub przekroczenia ustalonej temperatury, aplikacja natychmiast powiadomi Cię na telefonie. Dzięki temu możesz w porę zareagować, na przykład gdy monitorujesz temperaturę magazynowanego materiału. To bardzo praktyczne rozwiązanie, m.in. do nadzoru silosów zbożowych i wielu innych zastosowań w automatyce i przemyśle. Po sparowaniu aplikacji z przetwornikiem TD2 możesz odczytywać pomiary temperatur i wilgotności nawet z 40 różnych punktów pomiarowych. Co ważne, czujniki możesz łączyć równolegle do jednego trójżyłowego przewodu, co znacznie upraszcza instalację. Przetwornik TD2 posiada również port RS485, który umożliwia komunikację przez Modbus RTU ze sterownikami przemysłowymi. Teraz pokażę Ci, jak to działa. Do przetwornika TD2 podłączamy czujniki, łączymy go kablem USB z komputerem PC i podłączamy zasilanie. Następnie uruchamiamy program NtroConfig. Do przetwornika TD2 podłączone są trzy czujniki. Dodajemy je do pamięci urządzenia. Możemy nadać im własne nazwy i zapisujemy. Jeszcze chciałbym ustawić alarm na czujniku numer 1, żeby załączył mi wyjście przekaźnikowe, jeśli temperatura przekroczy 30 stopni, bądź jeśli spadnie poniżej 20. Zaznaczam, że ma być tu aktywacja przekaźnika w tym przypadku. Klikamy zapisz. Jeśli chodzi o sieć Wi-Fi, podajemy dane do sieci Wi-Fi w zakładce Wi-Fi. No i tutaj widzimy, czy przetwornik jest połączony z tą siecią, czy nie. Zakładka ustawienia jest nam potrzebna tylko jeśli byśmy korzystali z portu RS485.
Dobra, mamy tutaj przetwornik TD2, do którego podłączone są trzy czujniki temperatury. Ja w tej chwili podgrzewam pierwszy czujnik, tak aby wywołać alarm. O, właśnie on został wywołany. Widzimy go teraz na ekranie. Alarm ten jest dostępny w powiadomieniach. Jeśli temperatura spadnie w momencie wysłania danych do serwera, na naszym telefonie to powiadomienie zniknie, natomiast w zakładce powiadomienia, dopóki go nie skasujemy, będzie tam cały czas. Teraz zrobię test, odłączę wszystkie czujniki od przetwornika i zobaczymy, co się stanie. Aplikacja pokazała, że nie ma komunikacji z żadnym z czujników. Powiadomienia możemy wyłączyć. Z kolei podłączając rejestrator do aplikacji zyskujemy dostęp do danych historycznych. Urządzenie zapisuje średnie wartości z każdej godziny. Do rejestratora można podłączyć nawet 40 czujników HUMI 2N, to jest czujnik wilgotności, albo przetwornik TD2, do którego możemy również podłączyć czujniki wilgotności bądź temperatury. Mamy tutaj aplikację NtroMonit, która odczytuje dane z chmury. W tej chwili pobiera dane historyczne. Możemy przełączyć się na widok tabelki danych historycznych. Przygotowałem tutaj układ rejestratora HUMiREG 2.0, do którego podłączyłem 5 przetworników HUMI 2N mierzących temperaturę i wilgotność względną. Czujników można podłączyć więcej, natomiast mamy tutaj ich tylko 5. Rejestrator odczytuje dane z przetworników interfejsem RS485 przez protokół Modbus RTU. Na dane mamy tutaj adresy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Gdy klikniemy w dany czujnik, widzimy historię w postaci wykresu. Możemy przełączyć się na dane w postaci tabelki historyczne w ustawieniach. Aby aplikacja połączyła się z chmurą, wystarczy podać dane sieci Wi-Fi, czyli przykładowo wyszukać daną sieć, wybrać ją, no i podać hasło. Do rejestratora możemy podłączyć do 40 takich czujników temperatury. Powiadomienia o alarmach. Ja teraz w ramach testu wyjmę jeden z czujników i mamy od razu alarm, że sensor nie odpowiada. Ta sama informacja przyjdzie za chwilę na mój telefon. Ja ją sobie skasuję, żeby nie piszczał mi. Biorę telefon do ręki.
O, właśnie dostałem powiadomienie. Brak odpowiedzi z sensora. Odblokowujemy telefon. Widzimy tutaj ten sam błąd. On musi zostać skasowany, gdyż powiadomienie inaczej nie zniknie. W tej chwili już z rejestratora to powiadomienie zniknęło, bo było skasowane. Natomiast z telefonu zniknie w momencie, gdy dane zostaną wysłane do chmury, więc jeszcze chwila. To samo się wydarzy, jeśli oderwalibyśmy linię RS485. Powiadomienie zniknęło. Możemy przeprowadzić kolejną próbę, odpinając czujnik z przetwornika numer 1. Właśnie mamy alarm i za chwilę zadzwoni mój telefon. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda sam czujnik w środku, tylko kamera niech wyostrzy. O. Jest to coś takiego. To jest specjalny węglowy filtr. O, właśnie zadzwonił telefon z powiadomieniem o alarmie. Do rejestratora możemy podłączyć także przetwornik TD2. Mamy tutaj w tej chwili odczyty z 8 czujników. Tak naprawdę do przetwornika podłączony jest jeden, natomiast w konfiguracji każdego czujnika numer seryjny jest ten sam, w związku z tym przetwornik odczytuje z 8 czujników, mimo że ma podłączony jeden. W aplikacji oczywiście mamy dostęp do tych samych danych co rejestrator. Ja w tej chwili zasymuluję grzanie czujnika, gdyż ma on nastawiony alarm powyżej 30 stopni Celsjusza. Jeśli temperatura przekroczy tą wartość, nastąpi załączenie przekaźnika i zostanie wyzwolony alarm. O, właśnie dostaliśmy powiadomienie na naszej aplikacji NtroMonit. W aplikacji oczywiście mamy dostęp do danych historycznych w formie tabelki bądź wykresu.
Na dzień nagrywania tego materiału aplikacja współpracuje z urządzeniami TD2 oraz rejestratorem HUMiREG 2.0, ale jeśli pojawi się zapotrzebowanie, możemy rozszerzyć jej funkcjonalność o inne typy pomiarów. Jeśli widzisz takie zastosowanie, daj proszę znać. W przypadku wystąpienia alarmu lub przekroczenia ustalonej temperatury, aplikacja natychmiast powiadomi Cię na telefonie. Dzięki temu możesz w porę zareagować, na przykład gdy monitorujesz temperaturę magazynowanego materiału. To bardzo praktyczne rozwiązanie, m.in. do nadzoru silosów zbożowych i wielu innych zastosowań w automatyce i przemyśle.